Dobry, dzień dobry. CamboLife, Village Life w pobliżu Kampot. Poranek, Srejnek gdzieś poszła po kawę. Wczoraj trochę postarałem się Wam pokazać nasze, naszego dnia. No i myślę, że dzień był całkiem udany, zakończony takim wypadem, można powiedzieć, w miasto. No a tak jak mówiłem, Srejnek poszła po kawę, ja się zbieram do wstawania się i jeszcze mamy troszkę zadań. A teraz Wam pokażę, jak poranek wygląda, jak się jest w domku Village Life, a domek nazywa się ten Riverside. O, no i przechodzimy do otwierania. O, proszę bardzo, odpływ musi być, bo rzeka płynie do, no można powiedzieć, do głównej. Jak widzicie, można sobie tutaj usiąść. Ja jeszcze chyba nigdy sobie tutaj nie usiadłem, a już byłem parę razy. O, wędka bambusowa jest. Banany piękne, zobaczcie. Sobie rosną. Naprawdę polecam, jak będziecie w Kambodży, żeby przyjechać do Village Life i spędzić sobie chociaż jedną noc. Oczywiście mm, można i więcej, ale naprawdę te domki są tak pokryte, słuchajcie. I tak jest y, fajnie, przewiewnie chłodno. Mówię, ja jestem w szoku, bo jednak wiecie, no zawsze, zazwyczaj się wszędzie moskitierę stosuje. Tutaj tej moskitiery nie ma, ale nie, nie wiem, nic tutaj nie lata. Mm. No jest też, jak widzicie, wentylacja, wszystko może wejść, ale nie za bardzo tutaj coś ogólnie widziałem. Nie wiem, jak to jest zrobione, jak widzicie, wszystko jest bambus, yy, drewno. Rozmawiałem z Sebastianem ostatnio, yy, ostatnio, wczoraj, bo wiecie, no wszystko to jest piękne i nienaruszone, ale oni zbudowali ze świeżego bambusa te łóżka, bardzo ładne zresztą, ale Sebastian już mówił, że gdzieś tam jakieś termity coś tam zaczyna atakować. No ja się nie dziwię, bo jak widziałem, jak przetwarzanie, znaczy przygotowywanie bambusa trwa naprawdę yy, bardzo długo. Yy, mniej więcej chodzi o to, żeby, wiecie, pozbyć się jakichś wszystkich tych yy, właściwości odżywczych z tego bambusa, żeby... No akurat bambusa mamy tutaj na przykład.
Mm, jak nie ma tych właściwości odżywczych, no to wtedy termity czy tam inne jakieś tam stworzonka, które lubią się tym posiłkować, nie ruszają tego i, i tutaj, jak możecie zobaczyć, naprawdę wydaje mi się, że tutaj to było przygotowane. Różny widziałem sposób przygotowania tego bambusa, i fermentacja, i jakieś w, przy, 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 przy morzu zakopywanie, wiecie, w piasku, tam gdzie jest ta słona, no jest to za, zasolenie tam, obróbka jakaś cieplna, z jakąś chemią, ale nawet po tej chemii, słuchajcie, tam kilka miesięcy ten bambus musi stać i trzeba go obracać co kilka dni. O, jest superhero girl.
Me?
Lona Srey in kampot.
In Kampot?
In kampot. Także, no zobaczcie, super. Srejnek najlepsza. Mm, przyniosła kawkę. No, a mówię, wczoraj troszkę pourzędowaliśmy, ale było fajnie, było fajnie. Widzę, że nurt przyspiesza. Ciekawe, ciekawe tam się dzieje. No, a wędeczkę też bym przetestował, bo jeszcze mi się nie udało, ale podobno tutaj krewetka. Krewetka, ale chętnie bym powędkował. Ryszarda nie ma, Ryszard w Anglii, ale wraca. No, myślę, że gdzieś tam za jakiś miesiąc. No i co, to było na tyle. No ja piję kawkę i zaczynamy dzień. Zobaczcie, tu jaka skrzynia. Zdjęciową szykujemy. No i shadow baby, not good. But show oil again. O, proszę bardzo. I teraz klik, zdjęcie. Dzisiaj mamy jeszcze parę miejsc do odwiedzenia. No a pogoda znowu nie rozpieszcza. Chyba jeszcze, jeszcze będzie gorzej niż wczoraj. Jest mega gorąco. Mega upał. No ale jakoś to będziemy musieli się z tym zmierzyć. Jeszcze co chciałem dopowiedzieć, to e, wiecie, w Kambodży, gdzie by się nie mieszkało, to są takie różne dachy, że często jednak jak deszcz pada, to, to słychać. A tutaj, jak widzicie, mamy takie pokrycie z jakichś liści, traw naturalne, khmerskie. W każdym razie, jak deszcz pada, powiem wam, to jest właśnie niesamowite, po prostu nic praktycznie nie słychać. Słychać, że pada, ale nie słychać tego na przykład jak jest jakiś, yy, no jakiś dach, panel, czy jakaś, nie wiem, blacha, to jest no, muzyka, muzyka tworzona przez deszcz, a tutaj tego nie ma. A my przyszliśmy do pani prezesowej. O, collect moments, enjoy life.
Że my się już yy, powoli pakujemy. Jak możecie zobaczyć, trochę gratów ze sobą mamy. Piękny widok, mega mnie się to podoba. W każdym razie, co chciałem jeszcze powiedzieć, taka trochę zabawna historia dla mnie, ale <clears throat> ponoć yy, moja była pani na S, pewnie kojarzycie z, z kanału. Mm, ponoć powróciła do, znaczy ponoć, no na pewno, bo ja z nią kiedyś tam pisałem, powróciła do Kampotu, e, a od jakiegoś czasu sobie tutaj dziewczyny korespondują i wczoraj e, pół wieczoru i północy słuchałem, że pani S twierdzi, że ja kocham ją i że tej nie kocham, że ona wie, jaka jest prawda, ta jest zazdrosna. <laughs> Także sobie wyobraźcie, jakie są historie. Dosyć, dosyć yy, zabawne. Yy, ale no jak widzicie, jeśli chodzi o, yy, o mnie, to yy, no akurat yy, obecna pani jest po prostu yy, no, no super, no co mogę powiedzieć, jako, jako kobieta naprawdę, naprawdę dobrze nam się układa. Yy, pracowita, pomocna. Yy, jedyny taki mankament to, jak każda kmerka, ma parcie na potomstwo, tak? Także no zobaczymy, jak, <laughs> jak to się w życiu ułoży. Yy, ja tak w sumie to nie bardzo, ale no, no wiecie jak jest, no, życie, życie na ziemi polega na tym, żeby się rozmnażać. A jak się jeszcze mieszka w kraju, gdzie dają kasę, to jeszcze bardziej to się opłaca. A w Kambodży muszę przyznać, że patrząc no, gdzieś tam na znajomych i tak dalej, no koszta są bardzo duże. Jednak, no mówię o takie, wiecie, no, jak, jak my wychowujemy dzieci, czyli tam pełna jakaś higiena i tak dalej. Wszystko kosztuje bardzo dużo, na pewno Khmerzy jakieś to obchodzą, ale na pewno no, dużo jest yy, wydatków, zresztą tak jak wszędzie, ale muszę wam powiedzieć, że też widzę, że w samym Kambodzie, Kampocie jak grzyby po deszczu rosną sklepy właśnie z właśnie z dziecięcymi e, jakimiś ciuszkami, kremami, wiecie, całe, całe e, to wszystko, co potrzeba i, i no też w Kambodży się dużo dzieci rodzi, mm, ale tych sklepów też, no mówię, powstaje, e, zauważam, duża masa. No myślę, że no jest to ciekawy też e, yy, kierunek, bo, no bo jednak ludzie yy, no na dzieci potrafią wydawać naprawdę duże pieniądze, pieniądze i nie, nie mają jakichś tam większych zahamowań, no bo to dla dziecka. No wiadomo, a ci, co na tym będą robić biznes, będą na tym korzystać. No nic, koniec wywodów. Jeszcze raz o olej nasz, fotosesję robiliśmy. Zbieramy się, idziemy, tam się przenosimy do baru. Sebastian mówił, że tutaj dzisiaj cała rodzina wynajmuje cały ośrodek. My też będziemy wracać do Nakupendy, także pakujemy się, przenosimy się na baru, do baru tutaj, restauracji, recepcji. Przygotowujemy się na dzisiejsze podejście do Kampotu. No, na pewno zobaczycie. Dzień dobry, dzień dobry. W sumie już chyba się dzisiaj witałem, no ale jesteśmy już w Kampocie. Jeździmy dalej, ogarniamy te zakup, zakupy dla Sini. Tam parę rzeczy musimy kupić. A jesteśmy teraz tutaj na głównej, można powiedzieć, takiej ulicy, która idzie przez Kampot od marketu głównego do starego, no może do, raczej do, do nowego mostu, tego, gdzie przebiega droga krajowa, bo się już zacząłem motać. W każdym razie, w każdym razie tutaj zatrzymaliśmy teraz koło takiego marketu i chyba akurat Srejnek trafiła na właścicielkę, no bo rozmawiają, a raczej no, nie chcemy rozmawiać z pracownikami, no bo oni nie mają decyzyjności, także jest to bez sensu. A po drugiej stronie mamy lodę, także to miejsce też zapewne już znacie. Także my jesteśmy w drukarni, w drukarni, a to dlatego, że wpadły mi w ręce bardzo fajne pudełka. Nie wiem, ile tutaj tylko grzybów wejdzie, w każdym razie tak to się prezentuje. Mm, a naklejka by wyglądała ewentualnie tak na, na, na opakowaniu. O, także tak się to y, mniej więcej będzie prezentowało. Albo mamy tutaj jeszcze opcję o taką i chyba ta by była e, lepsza. Okej, my już jesteśmy w Smarteco. Koty zagłodzone, od wczoraj nie jedzone. No ale już jedzą. Także jest dobrze. Patrzymy, czy nie ma węży. Bagaży nawieźliśmy. W ogóle to zaraz muszę się wrócić, bo te opakowania, co kupiliśmy, przykleiłem też etykietę, ale zostawiłem w domu głównym. Muszę właśnie się wrócić, bo chciałem parę zdjęć porobić, chłopakom popokazywać. E, chyba z dwieście gram jednak nie będzie, będzie mm, sto gram, bo jak <laughs> więcej chyba w to opakowanie nie wejdzie, chociaż e, zobaczymy jeszcze, ale Sinia mówi, że fajnie to wygląda. E, W Smarteku wszystko wygląda w porządku. Srejnek naprzywoziła jakiś tych roślinek różnych, będzie się tutaj nimi zaraz opiekować. Ja widzę, że mi tutaj pasiony troszkę opadły, ale dzisiaj było słońce duże. Tutaj mamy pomidory. Dwa. Tu trzeci. I też widzę, że tu sucho. Dzisiaj, wczoraj nie padało, było gorąco, także się nie dziwię. A tutaj pomidory. No proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. Cztery pomidory się ostały. Reszta umarła. Tutaj kwiatki mają się w miarę dobrze. Zaraz będzie wielkie podlewanko. Jest z nami Kuki. Zobaczymy, jak tam Srejnek. O! Zobaczcie, jak tutaj rosną srejnek różne. Baby low. Także widzicie, będzie farming, będzie był. Nie no, może będzie i jest. O! E, koty też się cieszą, ale się już chowają. <laughs> O! Tam są, nie wiem czy widzicie, a to dlatego, że jeszcze Magic dołączył na przywitanie. O! <laughs> Co jest? Hmm? Koko. A Kambo gdzie? Tak, tak. No, dobra. I co tutaj widzicie jeszcze o takie rzeczy różne jakieś przywiozła Srejnek. A ja sobie za chwilkę pojadę, pokażę wam, jak wyglądają te grzyby. No, a tutaj jeszcze mamy, proszę państwa, już chyba skończył pracować, na pewno, bo bąble na górze to tak oznaczają. Zapach zaraz wam powiem. Tak przynajmniej, no pachnie <laughs> alkoholowo-marchewkowo. No, no, koty mnie tutaj dręczą. W każdym razie nastaw marchewkowy. Będziemy sprawdzać Belgię. Myślę, że fermentacja już zakończona. Co więcej, co więcej. Aha, tutaj muszę sobie węża przynieść, bo zobaczyłem, że już mi tam z tyłu passion fruit umiera, a wizja moja jest, moi mili, taka, że tu będą różne rzeczy rosły z tego okna, okno na świat, a ja będę je właśnie tak o sobie stał, patrzył, jak fabryka sobie tam działa, a i tu podlewał. O, cyk. Tu już nic nie ma. Tam mam jakieś też... O, burza idzie. Tam się błyska.
Także popodlewamy i się zabierzemy dalej za, za działania, bo trochę roboty jest. No i mamy dostarczyć, no myślę, znaczy nie mam tyle, tyle ile mamy teoretycznych zamówień. Jedno jest y, chęć zakupu, reszta jest w leasing. No ale więcej jest y, do dowiezienia niż, niż mamy, także trzeba będzie produkcję wznowić. No, także ja już jestem z powrotem. Będę podlewał jeszcze tam krzoki moje różne. W każdym razie jesteśmy już, jak wcześniej mówiłem, w smarteco. Nic się nie dzieje tam na górze, tylko coś, jakieś metaliczne dźwięki były, co <laughs> jest dosyć niepokojące. W każdym razie, co chciałem pokazać, to o, grzyby są troszkę, no nie, nie są pierwszej świeżości, może tak to określę. W każdym razie, no sto, sto gram, sto gram tutaj się yy, zmieściło, a nie dwieście, ale yy, Sini się podoba, rozmawialiśmy też właśnie z innymi osobami, nieźle to wygląda. No i myślę, że takie sto gram takich grzybów to jest wystarczające. Wiecie, grzyby szybko się psują. Myślę, że pakować tutaj będziemy po sto gram, złoty pięćdziesiąt na polskie, tysiąc pięćset rieli. Finalna cena za kilo jest lepsza niż ustalaliśmy, ustaliliśmy, ale myślę, że jak za złoty pięćdziesiąt to sto gram grzyba, boczniaczka, to będzie bardzo fajnie. Powoli się to wszystko układa w całość.
Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe, Subscribe now.